Ruszył OldTown Festiwal, czyli olbrzymi, olbrzymi zlot wszystkich fanów postapokalipsy. Jesteśmy tutaj na lotnisku pod Stargardem 7 dni, zaczęliśmy w poniedziałek. Dzisiaj mamy olbrzymią sesję zdjęciową, 1000 uczestników, wszyscy wystylizowani, czekają na to, żeby zrobić im zdjęcia. To wszystko widać tam z tyłu. I dzisiaj o 19 rozpoczynamy LARPa, czyli tą wielką grę terenową, czyli ten główny punkt naszego programu. LARP, czyli ta gra trwa 72 godziny nieprzerwanie, niezależnie od tego, czy pada deszcz, czy jest ładna pogoda, brzydka noc. Cały czas gramy, wcielamy się w postać, którą wymyśliliśmy sobie wcześniej i chodzi o to, żeby doprowadzić ją do końca żywą. I teraz miasto jest bezpieczne, więc w mieście nic tam się nie stanie, ale kiedy tylko opuszczamy mury miejskie, wtedy może się wydarzyć absolutnie wszystko. Old Town to największy festiwal w klimatach postapokalipsy w Europie. Spotykamy się tutaj po raz 13. Skąd pomysł? Tak naprawdę tego typu festiwale, takie mocno fanowskie, to są bardzo rodzinne festiwale. To znaczy najpierw spotyka się dwóch kolegów i oni ustalają, że zrobią sobie fajne spotkanie, zapraszają innych kolegów, za rok ci koledzy zapraszają swoich kolegów, później koledzy kolegów przyjeżdżają również i w taki sposób to wszystko nam się tutaj powiększa. A powiększyło się do tego stopnia, że jest tutaj prawie 1000 uczestników, z tego ponad 150 to osoby z zagranicy. Odwiedzili nas ludzie nie tylko po sąsiedzku z Niemiec czy Czech, ale mamy też gości z Islandii, mamy gości z Izraela, stałą olbrzymią 50-osobową grupę Finów i nawet ludzi z Australii. Old Town, podobnie jak każdy festiwal, wymaga wykupienia wcześniej akredytacji. Cały ten festiwal jest dla uczestników, to jest gra i chodzi o to, żeby każdy mógł się wczuć w postać. Dlatego nie można po prostu sobie wejść i zobaczyć, być takim gapiem. Ale my rozumiemy, że ludzie chcą poczuć tą postapokalipsę, chcą zobaczyć, jak to wygląda, dlatego staramy się wyjść odrobinę w miasto. Pamiętacie Państwo zapewne Art Festival, kiedy ekipa Old Town stworzyła coś taką małą grę miejską i zrobiliśmy takiego dużego gryfa. Wtedy pokazaliśmy, jak wygląda Old Town. Teraz, w sobotę, także wyjdziemy w miasto i zrobimy taką małą paradę przez całe centrum, po to, żeby każdy mógł zobaczyć, jak ten Old Town wygląda, zrobić sobie zdjęcie z uczestnikami, żeby wszyscy mogli poczuć taką atmosferę Old Townu. To już jest jego 13. edycja i oprócz tego, że wszyscy się tutaj świetnie bawią i z roku na rok mamy coraz więcej uczestników, jesteśmy dostrzegani także przez właściwie wszystkich, bo i mieszkańcy Stargardu wiedzą, że istnieje już coś takiego jak Old Town, ale co najważniejsze, wiedzą też włodarze miasta. I w zeszłym roku zostaliśmy uhonorowani nagrodą prezydenta właśnie za działalność taką artystyczną i za to, co Old Town wnosi dla Stargardu. Czym jest Old Town? Old Town to jest specyficzne miasto, które co roku powstaje na terenie opuszczonego lotniska tutaj pod Stargardem. I teraz normalnie tutaj są pola, nic się nie dzieje. Ale o co w tym wszystkim chodzi? 100 lat temu my przyjmujemy taką wersję fabularną, że jak mamy 2017 rok, To my żyjemy 100 lat do przodu, czyli mamy tutaj akcja jest w 2117. Wierzymy w to, że świat został zniszczony wybuchem bomby nuklearnej i ludzkość przetrwała w różnych miejscach, małe grupki, jakieś enklawy ludzi. I one żyją w tych swoich małych społecznościach, a raz do roku w porze przybyszów, która wypada zawsze w lipcu, przyjeżdżają tutaj pod Stargard do Old Town po to, żeby się naradzać, żeby rozmawiać ze sobą. Czyli na przykład gdzieś w okolicach Warszawy zaczynają rdzewieć nierdzewialne bunkry, dzieje się coś nie tak. Gdzieś w okolicach Bieszczad pojawia się jakaś czerwona mgła, wielka anomalia. Podczas tej wielkiej pory przybyszów tutaj wszyscy rozmawiają ze sobą. Czasem jest tak, że jakieś dwie frakcje się nie lubią, ale mają jednego wspólnego wroga, więc tu mogą się dogadać i ustalić jakieś swoje priorytety. Więc tak naprawdę Old Town powstało po to, żeby każdy mógł tutaj przyjechać i zaczerpnąć odrobinę wiedzy o świecie.